Naprawdę, trzymał się za nim, ale nie mógł go doścignąć po prostu. Także no, czerwone bolidy miały pecha takiego, że się w pale nie mieści. Ale zaskoczeniem Renault, nie? Renault ładnie pojechało. Czwarta, piąta lokata. <clears throat>
Kurwa, gadają po turecku chyba.
Ja mam wyłączone. My jesteśmy co? A, atakiren my, nie?
Takiren to ja bym wyłączył. Znaczy co, co tam, co nie lubimy?
<clears throat>
Do Kebi tam, no proszę.
Dobrze, może być. W obronie prądy im chyba wyłączymy, co? To, jest, to, to jeszcze jest ten stary domek górski, nieprzerobiony, rozumiem, nie?
No to tak.
<clears throat>
No to Aruś, gramy rozsądkowo. Thatcher, termit, nie? I gdyby dół.
Naprawdę?
A czemu nie?
Weźmy coś frywolnie, na tarczę pójdźmy.
To jest kurwa ranket, mój drogi.
<clears throat> Ale powiem ci, że się w dwóch gra ciężko w rankeda, nie? Z tymi...
Mm, tak, tak, tak.
<clears throat>
No ja biorę Thatchera, jednak mimo wszystko to... No dobra, termit zajebany. Ace, świetnie. Patrz, zrezygnował z termita, ale okej, Ace też jest okej.
Nie wiem, to ja wezmę termita, bo on szybciej podłoży. <clears throat>
No tak, i wyjebie całość, a ja dobrze rzucam kulkami analnymi.
Hmm.
We need to locate a bomb.
Dół? Nie.
Niestety, kurwa nie.
Kuch, kuchnia. Kitchen.
Be advised your drone has located a bomb.
<clears throat> Kurwa, zajebał mi. <clears throat>
Your drone has found a bomb. Ten seconds.
Kurwa pierdolą, mam nadzieję, że nie będą pierdolić, kurwa, podczas meczy.
Insertion in five seconds.
No kurwa ty.
You've located a bomb.
Zjebie ich jak skurwysynów.
Make your way to its location and defuse it.
Burę suki? A gdzie ja wystartowałem? Bardzo pojebanie i bardzo daleko.
Uła. Porobione.
Już dostaliśmy wpierdol?
No nie wiem skąd.
I coś wiemy? Jakieś dr dr dronesie?
Nie wiem.
A my bardziej chodzimy gdzie?
Nic nie wiem, Marek. Mogę rzucać jakieś kulki analne czy coś.
To nasz... No próbuj.
Dziękuję.
Dobra.
Coś zniszczyłem.
Jadę dronem. <clears throat> Jadę dronem, trudno. Pułapek nie ma, jest kamera pierdolona.
Gdzie?
No dobra. Jest w korytarzu, w korytarzyku jest. O kurwa! Z góry, z góry prawie mi pojebał. Marcin, byśmy musieli tam wejść. Bo nas tu rozkurwi. Uważaj, bo on z balkonu, nie?
To co, wchodzimy czy nie? Mamy jakieś pułapki?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Defuser is no longer in your possession.
Kurwa. O Jezus,
O kurwa!
Operator standing.
kurwa.
We have been eliminated.
<clears throat>
Wybiegł stamtąd. Znaczy miałeś dobry pomysł, ja pecha miałem, bo strzelał do ciebie, a mnie porobił, wiesz?
Tak, tak, tak. Tu się granat by przydał. No trudno. No to co, teraz będą mieli dół, nie?
Tak myślę, nie? No, to teraz się upieram, bo...
<clears throat> O, zaraz zobaczę, czy ci zalicza to gówno, nie? <clears throat> Walizka u góry została, nie?
Tak, taką z walizką do góry, no to jest... No trudno, porobili nas jak dzieci.
We need to locate a bomb. Be advised your
Tak, dół.
Jo.
drone has located a bomb.
No to, to, to jak dobrze to rozegramy, to powinniśmy wejść.
Ma smoka mają, także mogą nas czadzić.
Ale to nieważne, to choć grozi, żeby zrobić dziurę, nie?
<clears throat> Mhm.
To jest tam... Nie wiesz co jeszcze.
Mm. Miuty są na pewno.
To jest maestro pierdolony, tego nie lubię. Jest lekarz. Nie, róg, czyli to pół biedy, kurwa.
Ten seconds to insertion.
To pół biedy.
Insertion in five seconds.
Ten koleś chyba dobrze gra tym, tym pierdzielonymi kamerami. Będzie nas tu jebał, wiesz?
Proceed to bomb's location and defuse.
No dobra, no Jezus, Arek, no to ci...
No.
Aruś, tylko... Co mamy tam?
Mio...
The defuser is no longer in your
Ten.
Poszła.
possession.
Podkładam.
Nic nie było? Dobra, no to jesteśmy w domu.
Tylko flery dostaniemy. Na bank. Już słyszę kogoś.
The defuser is now secure.
Bieg, kurde, tłuścioch.
Defuser is online and active.
O kurwa. Skąd dostałem? No plecy mi zrobił, kurwa mać. A gdzie był ten nasz z góry? <clears throat>
Ach, dobra, ale nieważne.
Dobra, dobra.
Friendly last operator.
Jest, jest.
Dobra. Ładnie, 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 ładnie.
Hostile bomb defused.
Arek, super, bo jest podłożone, było, wiesz.
<clears throat> Mhm.
Nie miało znaczenia, nie? Już nie miało nic znaczenia.
Ale jednak chodzą po tym punkcie, nie?
No.
Chodzą, chodzą. To, to samo pewnie, co? Będziemy kombinować.
Myślisz, że oni znowu dół zagrają?
<clears throat>
No, myślę, że tak, tylko mogą wybrać innego.
Tak, tak. <clears throat> Chyba że z drugiej strony teraz byśmy wchodzili, ale nie wiem, czy jest sens kombinować.
Nie.
Wywalę tu dziurę i najwyżej by ten. Jak się uda, to pójdziemy.
Kulki analne zadziałały, nie?
<clears throat> No.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ale Ruka, jak usłyszałem, stary, jak on biegł, ciężki worek, kurwa, kartofli.
To było istotne. Słuchaj, dwie sprawy.
No.
U, utra, utrupiłeś jednego szybko.
Be advised your drone has located a bomb.
Yy, to jest raz. I dwa, yy, rozbiłem. Yy, to jest wszystko.
<clears throat>
Reszta się chuj tam. Ja proponuję tak samo, Arek, bo
Dobra. <clears throat>
Ten seconds to insertion. Insertion in five seconds.
tak otwarte drzwi to jest otwarte drzwi, nie? To już się muszą się zastanawiać, kurwa, co tu zrobić, nie?
Bomb's location and
To jest dobry ten schron tutaj, ten tunel, nie? C cztery z góry może pójść.
Myślisz?
<clears throat> No. Prądy są.
Gotowy? No to
<clears throat> No.
poszło.
Będzie podkładał na pewno.
Dobra, podkładaj. Do widzenia.
<clears throat> I spierdalaj.
Spierdalaj. No i pięknie. Mamy to. <laughs> Skurwysyny. Wszystko, kurwa.
<clears throat>
Poszło. Tak ma być. Ja umiem, kur... Ja, wiesz...
Dobra.
you have located a bomb.
Ty wiesz, kiedy rzucić, nie?
Tak, wiem kiedy rzucić. Hehehe, skurwysyny.
O, tego najważniejsze zajebałeś.
U, ładnie robicie.
Op four last operator standing.
O, kurwa.
Defuser is active, protected at all costs.
I'm dry. Swapping mags.
Ach, kurwa, dobrze.
Op four neutralized.
<laughs>
<clears throat> W dupę!
No i pięknie. Pięknie, kurwa.
Ładnie, po... jednak patrz, dwie dziury z dwóch stron, stary, to też jest moc.
Tak, no ale...
<clears throat>
No się udało, tak? Się udało i nie ma to tamto. Aha, dobrze. Kuchnię zagramy chyba w naszym stylu, co, Arek?
Tylko po, pod oknem bym cię prosił, żebyś piznął, <clears throat> żeby, żeby...
A boisz się tej łajzy, co skakuje?
Tak, tak, zdecydowanie, stary.
Dobrze. Czy ta...
Wiem, co nią robiłem, wiem, co nią robiłem. <clears throat> Wiesz, jak tylko pokój wolny, to od razu, nie? Fru.
No, ale to tak, to jest metoda, nie? To jest jedyne okno, gdzie ona może wejść.
<clears throat>
Nie, nie ma, nie ma możliwości inną postacią wejść przez to okno.
Protect the bombs.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Ale jestem dobry!
Mam dwie twarde.
A sufit ktoś robił?
Nie, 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 do, nie, nie, nie ten. Nie dojdę, że tak powiem, do sufitu.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ten seconds. Be advised, Op four has found a bomb.
Mam lecieć, czy nie?
Nie.
Nie zdążę, nie?
Five seconds to insertion.
Tu się zamyka, Adaś zawsze krzyczy, że tu się zamyka, nie?
Op four has located a bomb.
Dobrze, ładnie.
O kurwa!
Wrócił.
Zaraz naszego odjebią. Czekam, czekam, czekam. <laughs> Kurwa, prawie zginął. Teraz mnie odjebią.
Dobra.
O ty chujku.
Coś wiemy. O, u góry porobili nasi.
Co jest z tobą?
Op four, last stop standing.
Wiedzą, gdzie jestem. Wyrzucali z okna kuchennego.
Ach, skurwysyna. Po, pochybiłem się, to moja wina.
A gdzie jest? Na, na kuchennym?
Na oknie, na, na kuchennym, tak.
Aha, dobra, czyli...
Uuu.
O!
Moja wina, bo się pokusiłem, nie?
No to tak zawsze jest, nie? Jak już masz tą przewagę, to...
Tak, tak, to.
No to my ten dół teraz, nie? Nieszczęsny.
Nic, no tak, tak, tak.
A ja tu dzia, dzia, dziadka biorę, nie?
Teraz to by trzeba było rozsądnie to pojechać, no to ja miutem.
<clears throat> Jak ci rozwalą, to ja prądy rzucę.
Ale ja wystarczy jednego miuta. Tak. Wystarczy, że jednego miuta położę, nie?
Ale Kite jest za wolny, wiesz?
Tak? Ale nie, nie, widzisz.
No.
Ja ci coś powiem. Ja wiem, że to tak dziwnie zabrzmi, ale ja umiem rzucać tymi kulkami i rzadko kto umie tak rzucać dobrze jak ja.
Hmm?
<laughs> Rozumiesz? Czyli jest ten moment, w którym jest nadzieja, że powinno się udać, nie?
No.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Dobra, no spróbujmy to ci.
Nic się nie stanie, nie?
Hmm. Ja daję, ja daję tego miuta,
Be advised, the bomb location has been compromised.
Dobra.
bo to jeden wystarczy. Tutaj daję drugiego. Taki mam plan.
Ten seconds to insertion. Five seconds and counting.
<clears throat> Hmm.
Bomb located by Op four.
Poradzisz sobie, Arek, bo ja już nie mam czym, nie?
Ben- nie, nie będę próbował.
O ja.
Ładnie.
Wykryją mnie zaraz.
Ładnie.
Op four located a bomb. Protect it.
Gdzie oni wchodzą?
Nie?
Friendly operator standing.
A, zrobił mnie. Oni są od tyłu, Arek. Tak, tak, tam, tam.
Nie wiem, czy dobrze robię.
To dobrze.
Op four, last stop standing.
Ładnie. E, e, glas, uważaj. Glazem nie, nie, nie ten. Nie prowokuj. Nie, stój. Zaznaczam. Jest. Nie, olał to, olał to wejście, olał to wejście. Olał to wejście. Tak, tak, jest tu Arek.
Op four eliminated.
O!
Mission successful.
<clears throat>
Super, super gra.
A do, dobrze powiedziałeś, dobrze powiedziałeś.
<laughs> Ach, pięknie.
O, strzelił.
Ale nie trafił.
Nie, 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 bokiem poszło. Akurat cofnąłem się, wiesz, przeskoczyłem, nie, stamtąd.
O, patrz. Ups.
Ale nie przepalili się, wiesz co, ten, Hibany popaliłem jej te.
A widzisz, kurwa.